Cześć, jestem Lukk, gdzie pokażę Wam kości RAM Patriot Viper serii Elite dwa o taktowaniu trzy tysiące sześćset megaherców. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na samym początku widzimy niewielkie pudełko. Na jego przodzie widzimy naszą pamięć, która jest w środku, informacje o modelu i taktowaniu oraz o tym, że jest w technologii D D R cztery, są w Dual Channel, nadają się pod platformy pod A M D i Intela oraz mają X M P dwa zero. Z prawej strony mamy logo Patriota. Z tyłu mamy krótki opis w różnych językach oraz odnośniki na socjale producenta. Z boku ponownie logo, a więc otwórzmy je. W środku znajduje się naklejka z logiem Viper Gaming oraz oczywiście same kości RAM. Recenzja. Kości są dobrze wykonane i nie można się do niczego przyczepić w kwestii jakości wykonania. Pamięci mają specjalnie zaprojektowane radiatory, które gwarantują doskonałe rozpraszanie ciepła nawet podczas obsługi najbardziej wymagających gier i aplikacji. Zastosowano aluminiową osłonę termiczną w kolorze czerwonym. Rozpraszano nagromadzone ciepło, aby zapewnić lepszą pracę komputera. Materiały, z których zbudowano pamięć, cechują się trwałością oraz wytrzymałością, dlatego producent daje na nie dożywotnią gwarancję. Zestaw serii Viper Elite dwa charakteryzuje się prostą budową oraz stonowaną linią stylistyczną wolną od R G B. Całkowita wysokość modułu to około czterdzieści cztery milimetry i w zasadzie nie ma tu żadnych dodatkowych ozdobników, jako że producent zdecydował się wyłącznie na naklejkę zawierającą dodatkowe informacje o kościach. Teraz rzućcie okiem na wyniki benchmarków i testy w grach na wszystkich ustawieniach. Podsumowując, uważam, że kości RAM z serii Viper Elite dwa o taktowaniu trzy tysiące sześćset megaherców to dobry, a zarazem budżetowy wybór zarówno do gier, jak i pracy. Wiadomo, że opóźnienia mogłyby być delikatnie niższe, jednak myślę, że mimo wszystko możliwość O C i cena mocno przekonują nas do siebie. Ogólna ocena tych kości to dziewięć na dziesięć. Plusy: cena, wygląd, taktowanie, jakość wykonania, duże możliwości O C, dożywotnia gwarancja. Minusy: brak R G B. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!